Przez centrum, tak mam na drugie od pierwszych momentów. Babcia wkręciła mnie torbą cukierków. Zostałem ćpunem, znów odwiedzam Carrefour. To gorsze od benzo i od procentów. Gorsze niż friendzone i ziomali z sępów. Zmieniłem Kenzo na Dior, ale to ścierwo, ciągle mam serce.
Cześć. Przepraszam, że cię nachodzę, wiem, że to dziwne. Ja domyślam się, co ty o mnie myślisz, ale to tak nie jest. Ja jestem wariatem, ale ja po prostu oszalałem na swoim punkcie.
Kurwa, zwaliłem się już. Sorki.
Nic się nie stało. Zdarza się.
Dobra z ciebie kobieta.
Ostatnia guma. Jej szyję w tanich.